Witajcie, widzowie, dzisiaj gramy w grę Obby, ale jesteś ziemniakiem. A z nami dzisiaj gra w tą grę Chmurka.
Cześć, widzowie.
Dobra, zaczynamy. Lecisz tam, Chmurka?
Ale gdzie?
No do gry.
A, okej. Tylko ciebie znajdę.
No tutaj już jestem.
A, okej.
Ona początkująca jest, nie pytajcie. Dobra, lecimy. Lecimy, widzowie. Niedługo zobaczymy, na którym ona będzie etapie, gdy my będziemy na etapie późniejszym. Dobra. Nie, spadłem. Dobra, ale jestem już daleko w miarę. O, widzę, że ona tam jest i się trudzi. Dobra, lecimy, widzowie. Lecimy. O nie, utknąłem.
O, spadłem.
Utknąłem.
A ja spadłem, byłam trzy. Aha, jestem.
Nie, spadłem. Jak beznadziejnie. O, mamy checkpointa chyba. Nie. Aha, nie załapało nam checkpointa. Smutne. Niech to. Ale checkpointa mamy. No mamy, super.
Ej, ja pojechałam w drugą stronę.
Jak tak, no to masz pecha.
No właśnie tak.
<laughs> Ona jest na spawnie, ja nie wierzę. Ta na spawnie się trudzi. Dobra, lecimy. I cyk, podwójny skok. Ona chyba to dopiero jest na jakimś trzecim.
Czwartym.
A, czwartym. Przepraszam. Dobra, widzieliście to, widzowie, jak to się robi?
Piątym byłam.
No wow, a ja jestem na jakimś dziesiątym, jak jeszcze nie jakimś większym.
Nie moja wina, że jestem początkująca.
That's a dead kid.
Mam nadzieję, checkpoint jest? Jest! Checkpoint. Lecimy. Lecimy. Niech to.
Jak ty masz...
O, jest na trzeci.
Ale gdzie ja mam jechać? Czy ja znowu wróciłam do startu?
No. Znam fajnego haka, ale nie pokażę ci go.
Ja byłam na piątym przed chwilą.
No to byłeś na piątym. Ja wiem jak... Dobra, ale lecimy, widzowie. Lecimy dalej. Dobra, udało się nam to przejść. Teraz tutaj lecimy? Nie. Już trzech pod rząd się mi nie udało się zrobić. Dobra. <laughs> Ta leci na czwartym. Dobra.
A piąty to którą?
No w tą...
Tam.
Ona na tamtej drodze się zatrzymała. Ona tam co dopiero jest. A wiesz, że ten poziom, na którym ty jesteś, się nazywa samouczek? Powinnaś sama o tym wiedzieć. A my, widzowie, jesteśmy nad nią wysoko bardzo. No nie.
Cóż!
Niech to. Spadliśmy, widzowie. Dobra. Próbujemy jeszcze raz. To w tą stronę. O, dobra, mamy.
Pomożesz.
Mamy checkpointa.
Ja potrzebuję pomocy, tu się nie da przejść.
No da się. Czemu ty w drugą... Ona w drugą stronę skacze. Ja nie wierzę. Pomyśl trochę.
<laughs> Nie lubię.
No to masz problem. Ja się właśnie zawróciłem? Aha. Dziwne.
Matko.
Dobra.
Jestem na siódmym i spadłem z siódmego.
Dobra, lecimy. Próbujemy to, widzowie. Nie, to jest ciężkie, widzowie. Polecam tą grę, ona jest super. A że jesteś jeszcze ziemniakiem, to jeszcze lepiej.
Ale właśnie gorzej.
Nie. Tak, w tej grze to daje urok. Ona dlatego jest wyjątkowa ta gra, taka fajna. Taka ciężka do przechodzenia.
No właśnie.
I można na niej spędzić...
Ja mówię wam, widzowie, że to jest trudna gra.
No i fajna przez to. Mur.
A zwłaszcza gdy się gra z takim kimś, kto ci mówi ledwo, że jest o wiele wyżej.
Dobra, lecimy. O! <laughs> Przeczytowałem to.
Jestem na ósmym!
Wow, a mam powiedzieć, na którym ja jestem? Na 26.
Nie mów. Mówiłam, że jakiś inny. Ja sobie dopiero od wczoraj mam Robloxa na telefonie, więc... A kiedyś grałem, to już zagrałam ze 4 razy.
O nie.
Było takie fajne.
Dobra, widzowie, chyba musimy to skoczyć i zginąć. <laughs> I musimy się oczywiście jeszcze raz turlać. Dobra.
Nie!
Dobra, mamy kolejny checkpoint. Lecimy dalej. Dobra, mamy kolejny. Nie, tutaj już nam się nie udało zrobić. Dobra, jeszcze raz. Próbujemy. Nie! No teraz to nie udaje to się. Kiedyś to...
Zrobiłam sobie potrójny obrót i mi się coś nie uda.
Niech to...
Pomocy! Ale pomóż.
Dobra, widzowie, trzeba użyć cheatów. Tu, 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 tu. Na którym jesteś?
Na ósmym już męczę.
A ja na jestem drugim.
A, bo sobie użyłeś cheatów.
Raz tylko.
Pomocy.
O nie, wywaliło grę.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Dobra. Widzowie, wychodzimy i musimy dołączyć do niej. Do chmurki. I teraz
Oj, pomóż.
będę leciał od początku, więc...
Pomocy.
A, jednak nie.
Dobra, to ja będę tam, gdzie skończyłem mniej więcej.
Pomóż.
Czyli tu. Dobra, lecimy teraz, widzowie.
Serio? Ale jak pomożesz?
Dobra. Dobra, mam... To były 3 checkpointy chyba. Nie.
Widzowie, ja wam mówię, że poziom 8 to poziom cierpienia.
Nie, on jest łatwy. Ten, który ja tutaj robię, jest trudny.
A zwłaszcza dla początkujących. Polecam tę grę i dla Robloxa.
A...
Dla początkujących lepszy jest zwykły parkour.
No to jest zwykły parkour, tylko jesteś
Ale ten kartował on się sam toczy. Trzeba tylko ruszyć, on się toczy i on jeżeli kieruje go, to on i tak spada.
Nie, logika jest trudna do rozumienia. Dobra, <clears throat> przeczytujemy sobie.
Widzisz? Cheatujesz. Ciąg.
Nie ciągle. Bo tutaj też jest... Chociaż miałem użyć... Pomiń etap. Jest coś takiego. I możesz pominąć etap.
Gdzie?
Pokażę ci. Tylko gdy przejdę ten parkour cały. A to jest długi chyba parkour.
Słuchajcie widzowie, to wcale nie jest proste.
No ale to jest fajna gra. Dobra, mamy tutaj 3 próby. Jak za trzecią się nie uda, to cheatujemy.
Pomożesz, Olek?
Nie udało się. Jeszcze ostatnia. Niech to. Dobra, wiem jak już to chyba zrobić. Chyba bardziej w tą stronę. Nie! Dobra, było trzeba. To było trudne do zrobienia. Dobra.
Niektóre. Taka ciekawostka o tej grze. Gdy ciebie wywali z gry, to respisz się na swoim rekordzie. Ona tam na ósmym się trudzi. Nie.
Nie. Jeszcze nie tak dawno. Będę na dziewiątym. Dziewiąty!
Dawaj, dawaj.
Spadłem.
<laughs> Chmurka ma to dopiero dziewiąty. Tymczasem ja. Który tam mamy? 42. Ty się prawie z miejsca nie ruszasz, wiesz o tym?
Nie, bo fioletowe coś mnie wybija.
Nie możesz tego dotykać.
O, teraz mi to mówisz?
Tak. Fioletowe coś ciebie cofa na spawn. No wiesz, tam. No wiesz, tam na checkpointach.
A, to nie chcę.
Ty jesteś teraz na...
Może to jest?
Nie.
Pomóż.
Trzeba się samemu uczyć. Dobra, już dalej nie mogę chyba cheatów używać. No chyba, że takiego cheata.
Jestem na dziesiątym.
O nie, ona jest na 10. Jak daleko ona jest. A dlaczego ty tym, że jesteś na 10, jesteś na samym początku?
Nie wiem, mi się stało.
A, chyba wiem, jak to można odmienić. I już. Czemu ty spadasz na sam początek?
A?
Ta sobie spada na sam początek, ona...
Nie spadłem już. Nie złapałam sobie, jeszcze stracę.
Niech to. To jest trudne, widzowie. Pomijamy ten etap. Dobra, bo to było akurat trudne. Tu jest ile? 3? To jest już trudniejsze o wiele. 3 aż. No to ich naprawdę pogięło. Dobra, ale fajna i tak jest ta gra. Dobra, skaczemy.
Widzowie, chyba na tym etapie skończymy. Do widzenia, widzowie.